Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Jan Gajos i chciałem Cię zaprosić na materiał wideo o rzeczy bardzo ważnej, a mianowicie o wielkiej zmianie małymi krokami. Zainteresowany w takim razie zapraszam do oglądania. O co chodzi z wielką zmianą małymi krokami? Z jednej strony jest to nasze główne hasło przewodnie, hasło, które może całkowicie zdefiniować wyzwanie 90 dni, ale z drugiej też chyba najbardziej skuteczna strategia do wprowadzenia zmian w życiu. Dlaczego Ci o tym mówię? Dlaczego ten temat poruszyłem? Otóż mam przyjemność przez ostatnie lata poznawać setki nowych osób, rozmawiać z nimi, często też z osobami, które chcą z nami rozpocząć współpracę, aby zweryfikować, czy jesteśmy w stanie im pomóc. I nierzadko zdarza się, że ich oczekiwania są bardzo nadmiernie optymistyczne, bo jeśli mówimy o osobie, która ma 20 lat, nigdy nie pracowała i od razu chce stworzyć firmę, która będzie zarabiała miliony. Tak po prostu, krok za krokiem. Dziś otwieram, jutro odbieram pierwszy milion wypłaty. Czy ludzie, którzy chcą schudnąć. Dziś przechodzę na dietę, jutro mam mieć kaloryfer. Przygotowywanie do zawodów. Dziś się zapisuję, jutro biegnę i kończę. Otóż widzisz, moje przygotowania do Spartan Race, które udało mi się ukończyć w zeszłym roku, zdobyć trifektę, czyli przebiec wszystkie trzy dystanse, 5, 16 i 20 plus, które okazało się 34 kilometrami. To nie było tak, że jednego dnia się zapisałem, a drugiego przebiegłem. 5 razy w tygodniu ćwiczyłem, trzymałem dietę i szedłem krok za krokiem po procencie do przodu. Po jednym małym kroku, jedną pompkę więcej, jedno podciągnięcie więcej, 500 metrów przebiegnięte w lepszym czasie. To doprowadziło do tego, że dziś za każdym razem, jak przychodzi do mnie ktoś do mojego domu, mam możliwość pochwalenia mu się tymi trzema medalami, które napawają mnie dumą i które sprawiają, że w tym roku zamierzam ten wyczyn powtórzyć. Być może nawet dwa razy. Jeszcze zobaczę, jeszcze się nad tym dosyć mocno zastanawiam. Dlaczego do tego zmierzam? Bo jest takie stare chińskie przysłowie, które bardzo lubię i które myślę tutaj będzie najtrafniejszą odpowiedzią na to wszystko. Jak najlepiej zjeść słonia? No bo gdybym kazał ci teraz zjeść słonia, postawiłbym go tu przed tobą, takiego wielkiego, ogromnego słonia, dał się nóż i widelec i powiedział działaj! To nawet gdybyś był bardzo głodny, bardzo zmęczony i bardzo ochoczo podchodził do nadchodzącego posiłku, nie da rady, żebyś tego słonia całkowicie przyjął. Ale gdybyś jadł go po kawałku, gdybyś go sobie rozdzielił na dni, to w końcu po iluś tam dniach uległby twojemu głodowi. I widzisz, to jest według mnie najlepsza strategia na sukces, najlepsza strategia na zmianę swojego życia. Wielka zmiana małymi krokami, gdzie krok po kroku wdrażasz nowe rzeczy do swojego życia. Uczysz siebie nowych umiejętności. Tutaj świetnym przykładem jest morze, bo to, w którym teraz stoję, ma taką herbatę, że chyba taką temperaturę, że chyba mógłbym w nim zaparzyć herbatę. Także tu żadnej aklimatyzacji nie ma. Gdyby nie to, że mam mikrofon, to pewnie wbiegłbym teraz do niego i się pokąpał, co zrobię na pewno za chwilę.
Ale jeżeli mówię na przykład o polskim morzu, o Bałtyku, gdybyś do niego wszedł tak na szybko od razu wbiegając, czy nawet wskakując, mogłoby się okazać, że przeżyłbyś szok termiczny, bo za szybka zmiana temperatury. Ale wchodząc, panowie zresztą wiedzą, że ten moment, jak się zamacza, to jest najtrudniejszy <laughs> i sprawia najwięcej trudności, potem już idzie. I potem też jest wytłumaczenie przed swoją partnerką, że przecież woda była zimna. <laughs> Natomiast tutaj to niestety nie przechodzi, bo woda jest ciepła. Także uważajcie panowie, tutaj to wytłumaczenie nie przejdzie na wyspie Phuket. Natomiast do czego zmierzam? Znów, nawet z punktu widzenia twojego organizmu, szybkie, drastyczne zmiany mogą powodować bardzo negatywne konsekwencje. A czy nie jest tak teraz, że żyjemy w czasie, ja to nazywam takiego trochę McDonalda, takiego fast life'a, gdzie nie tylko jest fast food, ale jest fast life. Chcemy szybkich zmian, chcemy wszystko osiągnąć od razu, chcemy być bardzo szybko bogaci, bardzo szybko szczęśliwi, bardzo szybko wyrzeźbieni, bardzo szybko ludźmi sukcesu, całkowicie pomijając ten proces, który do tego prowadzi i kończy się to później depresją, załamaniem, alkoholizmem, narkotykami, papierosami, ucieczką od otaczającej cię rzeczywistości. No bo przecież chciałem, starałem się tydzień, 2 dni, może 2 tygodnie, ale się nie udało, no to jestem skazany na porażkę, to moje życie już nigdy nie będzie szczęśliwe i się poddajesz. Stawiasz po prostu grubą kreskę nad sobą. Podczas gdy proces zmiany to są często tygodnie, o ile nie miesiące. Ja do Spartan Race przygotowywałem się pół roku, a teraz kolejny rok przygotowuję się, żeby mieć jeszcze lepsze wyniki i zrobię to. I teraz już nie biegnę tylko po to, żeby przebiec, teraz biegnę po to, żeby osiągnąć świetny czas i wiem, że uda mi się tego dokonać, bo jestem na siłowni 5 razy w tygodniu, dzień po dniu, a nie raz w tygodniu licząc na cud. Czy też dietę stosuję codziennie, a nie tylko od święta, nie tylko jak ktoś jest, żeby popatrzeć, żeby się pochwalić, że jem odpowiednią ilość węglowodanów czy białka, czy czegokolwiek innego. Dlaczego o tym wszystkim Ci mówię? Dlaczego poruszam ten temat wielkiej zmiany małymi krokami? Bo zauważam, że coraz większa ilość osób liczy na cud, bo tylko cudem można określić oczekiwanie zmiany na przestrzeni dosłownie kilku godzin czy kilku dni, podczas gdy to wymaga czasu. Jedna rzecz, którą chciałem, żebyś się dzisiaj zastanowił, czy czasem nie to sprawia, że masz zły humor, że masz samopoczucie, że twoje marzenia jeszcze nie są częścią twojej rzeczywistości, że oczekujesz, aby stało się to już, aby stało się to teraz. Nie chcesz procesu, chcesz efekt, chcesz wynik. Ile razy zdarzyło mi się słyszeć ludzi, którzy zazdrościli innym, tym bogaczom, tym, którzy jeżdżą drogimi samochodami, którzy występują w telewizji, osiągają sukcesy, piszą książki, cokolwiek innego, pomijając całkowicie proces, który im towarzyszył. Nie chce im się próbować, nie chce im się podejmować decyzji, nie chce im się błądzić. Oni chcą od razu sukces. Czy czasem nie jest tak u ciebie? Czy czasem nie jest tak, że ty od razu teraz już chciałbyś być w tym miejscu? I super, okej, ja też bym wiele chciał, ale to, co mnie nauczyło życie, to to, że wielka zmiana jest najbardziej skuteczna, kiedy jest wdrożona właśnie tymi małymi krokami. To jest najskuteczniejsza strategia. I tak też bardzo dobrze widać to, w sferze obszaru rozwoju osobistego. Zapisują się ludzie na szkolenia dwudniowe, trzydniowe, po 10, po 12 godzin, gdzie jest ogrom informacji, masa, masa teorii, różni nawet mówcy przekazują bardzo cenną wiedzę, krok po kroku opowiadają, że tutaj będzie teraz taka zmiana, że teraz przekonania, że teraz nawyki, że teraz za chwilę pewność siebie, a potem wracamy do zdrowego odżywienia i twój umysł to chłonie jak gąbka. Tylko kurde, jest jeden problem. Jest tego za dużo, za dużo tych informacji naraz, jesteś tym przeładowany. Po 10 godzinach przez 3 dni, czyli po 30 godzinach, ciężko jest ci cokolwiek wdrożyć. Pamiętasz głównie emocje z takiego szkolenia, że było fajnie, że było super, że byłeś nakręcony i że teraz na pewno zmienisz swoje życie. Natomiast mija kilka dni, <laughs> emocje opadają, wiedza ginie, wracasz do poprzedniego życia, wracasz do tego, co było wcześniej, ale nie poddajesz się, przecież czułeś się zajebiście, było tak fajnie, było tak cudownie. Więc co robisz? Zapisujesz się na następne szkolenie, kupujesz następny bilet i tym razem na pewno się uda, wiesz? W języku angielskim to ma nawet swoje określenia, a mianowicie seminar junkies, osoby, które wydają tysiące złotych, funtów, dolarów czy <laughs> nawet jakichkolwiek innych walut po to, żeby poczuć się przez chwilę dobrze, żeby poczuć, że ta zmiana potencjalnie jest możliwa, ale jako że tych kroków jest za dużo naraz, że tej wiedzy jest za dużo, nie wdrażają tego, zostają same emocje, emocje zapominają i <laughs> wracają do swojego życia. Podobna sytuacja jest z książkami. 500 stron wypełnione po brzegi cenną wiedzą i jedziesz, kartka po kartce, kartka po kartce, kończy się książka, myślisz sobie, super, teraz już wiem, jak sprawić, żeby moje życie było przepełnione szczęściem i radością. Tylko kurde, to jest sama teoria, ulatuje ci to z głowy, emocje opadają, więc następna książka. Odpowiedzią na to jest właśnie to, co stworzyliśmy razem z Krzyśkiem, a mianowicie wyzwanie 90 dni, gdzie codziennie masz dawkę teorii, małą dawkę teorii, ale ją od razu wdrażasz w praktykę. Schod po schodku, schod po schodku, wchodzisz ku swojemu sukcesowi, ku trwałej zmianie. Tak jak treningi, nie wchodzisz na siłownię, nie robisz od razu wszystkich partii ciała przez 6 godzin, bo byś wylądował w szpitalu. Tak tu po kolei pracujemy, to nad pewnością siebie, to nad motywacją, to nad eliminacją nałogów, codziennie po kroku. Inna sprawa, jeżeli stosujesz taką strategię, strategię małych kroków, to tak naprawdę jesteś w stanie dać z siebie więcej. I tutaj dobrym przykładem będzie mój udział w Spartan Race, kiedy to w ostatnim etapie, który był mistrzostwami Europy i okazał się najtrudniejszym biegiem ostatnich lat, a myślałem 20+, <laughs> no to przebiegnę 24 km i będę u mety. Dobiegłem 22 km, się dowiaduję, że już jestem, tam był taki punkt z wydawaniem wody, mówię super, to 2 km i już wyobraziłem sobie ten medal, banan, który dostanę i browar, który wypiję, super. Natomiast za 2 kilometry nie było tej mety i znowu idę, ale myślę sobie jeszcze chwilę, jeszcze tylko kilometr, jeszcze tylko kilometr, już za chwilę będzie ta meta, przecież dojdę.
I tych kilometrów było jeszcze 12,5. 12,5 kilometra. Natomiast rozbite na małe kroki wcale nie było takie straszne. Gdyby mi wtedy powiedziano na tej stacji, w której byłem, że jeszcze mam 12,5 kilometra, to pewnie bym sobie siadł i chyba powiedział, dobra, dosyć. To jest jeszcze połowa tego, co już przebiegłem i chyba nie dam rady, odpuszczam. Ale jako że to były małe kroki, jeszcze dwa, i jeszcze dwa, i jeszcze dwa. Dałem radę. Dałem radę, przebiegłem i dziś jestem dumny i przygotowuję się do następnych biegów. Tutaj o to chodziło, wielką zmianę małymi krokami. Dokładnie tak, jakbyś się dowiedział, że dopiero po 30. telefonie do klienta domkniesz transakcję, to mógłbyś się czuć źle, ale jeżeli będziesz powtarzał jeszcze jeden telefon, jeszcze dam radę, jeszcze zrobię jeden, wszedł ten kolejny, nie będziesz czuł, że wykonałeś 30, będziesz czuł, że wykonałeś jeszcze jeden. Wielka zmiana małymi krokami przejawia się w wielu obszarach, czy choćby w powtórzeniach na siłowni. Jak ja bym ci powiedział, już czujesz, że ci mięsień puszcza, ale zrób jeszcze 10. No nie, no nie, puszczam hantle, dziękuję. Ale stary, dasz jeszcze raz, jedno powtórzenie. Dobra, zrobiłeś jeszcze jedno, jeszcze jedno i zrobiłeś to 10. I za każdym razem drobny krok, wielka zmiana małymi krokami. To chciałbym, żebyś się zastanowił, żebyś wziął sobie teraz, zrobił dobrą herbatę lub dobrą kawę, usiadł i zastanowił się, jakie to cele chcesz osiągnąć, ale podzielił je na małe kawałki, tak jak tego słonia się dzieli na kawałki, na małe kroki. I zrób jeden z nich, jeden drobny, który cię przybliży. Nie próbuj zjeść słonia od razu. Podziel go na drobne elementy. I wtedy rozpoczniesz proces wielkiej zmiany małymi krokami, o której cały czas tutaj mówię i która prowadzi do tego sukcesu. Także jeśli spodobał Ci się ten materiał wideo, daj proszę łapkę w górę, większa ilość osób będzie mogła go zobaczyć. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z materiałami, które dla Ciebie przygotowujemy.
Subskrybuj nasz kanał Wyzwanie 90 dni.
Napisz komentarz pod tym materiałem wideo. Dzięki temu będę wiedział, co o tym myślisz i być może zasugerujesz mi kolejny materiał, który dla Ciebie przygotuję. A przede wszystkim przetestuj te mityczne wyzwanie 90 dni, o których tu mówię, te pierwsze 3 dni, które pokażą Ci, jak w rozwoju osobistym słonia można zjeść małymi kawałkami, krok po kroku.
Zapraszam Cię do programu Wyzwanie 90 dni.
A tymczasem jak zawsze, tak i dziś, miej dzisiaj wspaniały dzień. Trzymaj się, cześć!